Big Jack, to jest takie bardzo trudne pytanie, ale pada bardzo często.
Kurwa.
Czy jesteś tylko kopią Mini Majka?
Nie.
No tak. Mini Majk, jak nastrój po rundkach? Myślisz, że wygrałeś z przeciwnikiem na słowa?
Dzień dobry, witam wszystkich. Myślę, że wygram dopiero 5 lutego.
Okej. Big Jack, myślisz, że przeciwnik wygrał rundki?
Kurwa. Nie.
No tak.
Michael będzie ubity.
Okej. Mini Majk, Kraków, twoje miasto. Na ile to wpływa na ciebie? Na ile jest to coś, co daje ci dodatkową siłę, dodatkową motywację?
No, walka w domu to coś pięknego. Walka u siebie.
Kurwa. Świetny pomysł.
Lecimy z kolejnym pytaniem. Big Jack, twój rywal zarzucał ci na rundkach, że kiedy on ciężko trenuje, ty się bawisz i pijesz.
Kurwa. Nie.
No tak. Jak to wygląda na tym etapie? Czy czujesz, że dobrze przepracowałeś okres przygotowawczy do walki?
Zapierdalam. Mógłbym mu dzisiaj dojebać. Wytrzymam do soboty. Prawda będzie taka, że Michael będzie ubity. Kurwa, mam ochotę tak ci najebać, że nawet sobie tego nie wyobrażasz, nie?
<laughs> Dobrze, zaczynamy.
Będziesz miał okazję w sobotę.
Michael będzie ubity.
Okej.
No, ale co ty na to w ogóle, Mini Majk?
Co ja na to? No, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Pampersa załóż i żeby się nie zesrał w tym sobotę.
Mogę ci na łeb, kurwa, nasrać, jak chcesz.
No, no. I tyle potrafisz.
Chcesz?
<laughs> No, no.
I Karle chcesz? Chcesz tego?
No, no. Co?
Znowu użyłeś tego słowa.
Zobaczysz.
Wymyśl coś mądrzejszego.
Co, jakiego słowa?
No tego, którego już mówiłeś, że...
Kurwa, bo mi tak jest wygodniej, to se będę tak mówił.
Okej.
To no, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Nad czym myślisz, Big Jack?
Michael będzie ubity.
Okej.
Mówię. Łokcie to był twój błąd, kurwa, największy błąd. Wiesz, jaką masz presję na sobie, kurwa? Kurwa, zdajesz sobie sprawę z tego, kurwa? Łokciami zmasakruję ci pysk bardziej niż po walce z Kruszwilem, czaisz, kurwa?
To no, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Pokaż siłę, Michael, kurwa.
I panowie,
Arłem, czaisz? Rzucę tobą, kurwa. Nie wiesz, na co się piszesz, naprawdę. Kurwa.